Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z bardzo kobiecym w moim odczuciu tematem. On się już ten temat też przewijał na moim kanale i nie uważam go za żadne tabu, dlatego że gładka i zadbana skóra jest czymś, co każda z nas chciałaby osiągnąć, a jeżeli może to zrobić jeszcze dodatkowo szybko, skutecznie, bez bólu i bez podrażnień, to już w ogóle byłoby idealnie. Podejrzewam, że większość z Was, że prawie wszystkie, dbają o swoje brwi. Mniej lub bardziej. Co mam tutaj na myśli? Albo chodzimy do kosmetyczek, albo brwi wyrywamy sobie pensetką, albo regulujemy same, ale najfajniej by było, gdybyśmy znalazły sposób, który jest przede wszystkim bezbolesny i który jest szybki, który możemy zastosować w dowolnym momencie bez ryzyka podrażnienia. I tutaj z pomocą przychodzi nam takie urządzenie od Veet. Dodatkowo ten gadżet, jako chyba jedyny na rynku z tego typu małych trymerów, bo to jest trymer, nadaje się też do usuwania włosków spod pach i z bikini, ale też można za pomocą niego usunąć wąsik, można usunąć pejsy, jeżeli macie, tak jak ja, ciemną oprawę skóry i takie długie pejsy tutaj z boku. No, czy też przede wszystkim wyregulować brwi i wytrymować brwi. Co to znaczy? Podciąć włoski. Jeżeli macie długie włosy, to one czasem lubią tracić po prostu, wiecie, tracić posłuszeństwo <laughs> względem nas i stoją na wszystkie strony, wyrastają długie, a za pomocą tego urządzenia możemy je skrócić po to, żeby one właśnie miały swój kształt, zachowywały go niezależnie od tego, czy są podkreślone makijażem, czy nie. Fajnie jest mieć tego rodzaju pomocnika w domu, który pozwoli pozbyć się zbędnego owłosienia po prostu w szybki sposób. Ten trymer jest o tyle w moim odczuciu genialny, bo posiada dwie strony w jednej końcówce. Ma dłuższą stronę, jak widzicie dłuższy nożyk oraz taki króciutki i szczególnie za pomocą tego króciutkiego nożyka jesteśmy w stanie pod brwią sobie tutaj wszystko wygładzić, wygładzić skórę, pozbyć się, poucinać wszystkie niechciane włoski, bo taki trymer, jeżeli może ktoś z Was się nie orientuje, działa na zasadzie golarki. Ja mam ciemne brwi, włoski, takie delikatny meszek rośnie mi tutaj też nad brwiami. Tutaj rośnie mi brew, chce się łączyć ze skronią. Rosną mi oczywiście tu pod spodem włoski, rosną mi tutaj między brwiami włoski. Ten trymer jest szczególnie przeznaczony do używania w bardzo delikatnych strefach. Właśnie twarz, czyli brwi, wszystkie miejsca na twarzy, gdzie chcemy się pozbyć jakiegoś meszku włosków, ale też właśnie pachy czy okolice bikini. Za pomocą tego jednego przyrządu możemy rozprawić się ze wszystkimi niechcianymi włoskami w miejscach, o których wspomniałam, dlatego że on ma tutaj taką fajną, przyjazną końcóweczkę. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Bardzo prosto zdejmuje się tutaj głowicę i nakłada się Taką, która jest nam potrzebna. I po przekręceniu mamy w tym momencie urządzenie gotowe do tego, żeby wygładziło nam skórę, czyli pozbyło się włosków na przykład spod pachy, z przedramion, ja też usuwam w takich miejscach, czy właśnie z okolic bikini. Bardzo fajne jest to, że to jest urządzenie na baterię, na jednego paluszka i możemy go śmiało zabrać ze sobą gdzie chcemy, dlatego też, że ono przychodzi w zestawie z taką bardzo ładną saszetką, w której wszystko tutaj się mieści. Trymer wraz z końcówkami. Jeżeli chodzi o końcówki, mamy tutaj taką końcówkę właśnie na tą większą głowicę, która pozwala nam strzyc włoski na taką długość, na jaką chcemy, ale też ta precyzyjna, zaraz Wam pokażę, ta precyzyjna głowica tutaj taka przeznaczona do brwi właśnie bardziej, ma bardzo fajny koniec, zobaczcie, do trymowania również brwi, więc z powodzeniem możemy przejechać przez całe brwi, jeżeli macie długie włoski i skrócić je na odpowiednią długość. Tutaj mamy do wyboru dwie długości, na które chcemy nasze włoski przycinać, więc to jest super sprawa. W moim odczuciu największą zaletą tego urządzenia jest jego uniwersalność. To, że możemy go zastosować do bardzo wrażliwych miejsc na naszym ciele. To, że możemy go z powodzeniem używać do regulacji, do trymowania brwi, do oczyszczania obszarów koło brwi, ale również do wąsika, pejsów i tak dalej, do wszystkich miejsc na twarzy bardzo wrażliwych i delikatnych. Używamy go szybko, bezboleśnie, bez jakichś zacięć, bez tępiących się ostrzy. Naprawdę to sprawia, że on jest dla mnie absolutnym hitem, a dodatkowo albo na równi używamy go do wygładzania, do usuwania włosków z okolic pach i bikini. Mało które urządzenie tego typu, jak wspomniałam, jest tak uniwersalne, dodatkowo jest po prostu ładne, ma wiele końcówek, jest lekkie, możemy je zabrać wszędzie ze sobą. Ja Wam powiem, że jestem naprawdę tym trymerem oczarowana. On tutaj koło mnie leży w szufladzie, w której ja mam normalnie pensetę i prawie codziennie służy mi do tego, żeby coś tam sobie z twarzy usunąć. A dzięki temu, że tak szybko ja mogę sobie na przykład wyczyścić obszar przed wyjazdem gdzieś, czy przed zrobieniem makijażu tutaj pod brwiami, to jest po prostu czysta przyjemność.
I jeszcze pomyślałam, że na podstawie piórka pokażę Wam, jak bardzo precyzyjny jest ten trymer, jak łatwo jest nadawać nim różne kształty. Jest to bardzo precyzyjne narzędzie i mamy pewność, że nie zrobimy sobie przy jego użyciu żadnej krzywdy, również jeżeli chodzi o kształt, o trymowanie i o nadawanie kształtu.
Bardzo Wam polecam to urządzenie, też jeżeli macie skórę wrażliwą i tendencję do podrażnień, bardzo Wam je polecam, bo naprawdę z czystym sumieniem ułatwi Wam życie. Dajcie koniecznie znać, czy Wy korzystałyście kiedykolwiek z trymerów. Jestem bardzo ciekawa, w jaki sposób Wy na co dzień regulujecie chociażby swoje brwi. I to wszystko na dzisiaj, do następnego razu, buziaki.